No dobrze, e, roadmapa WoWa, powiadacie, to jest, czyli nie wiem, jak roadmap przetłumaczyć dobrze na polski. E, to jest no, taki plan, to jest taki plan, harmonogram aktualizacji kontentowych do WoWa, jak nie mam, który właśnie teraz wyszedł w czasie, gdy my czekamy na to, żeby Battle kropka net się zaktualizował i tak już czekamy czterdzieści minut. No ale dobra. To był inspirujący miesiąc dla drużyny World of Warcraft. E, w czasie, gdy widzieliśmy, jak e, świat e, szybuje ponad Dragon Isles, chroni, a tam sprzymierzeńców przed primalistami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale ta opowieść się dopiero zaczyna. Dodatek do WoWa to nie tylko... E... To nie tylko jeden moment w czasie pojedynczy, ale podróż. <laughs> Wieloznacząca podróż, prawda? E, e, wiemy, że, no tak, wiemy, że jakość dodatku jest wyznaczana przez jakby swoją całą długość, a nie jeden moment. E, przez lata po swoim e, release'ie Legion, patrzcie, jak wskazali konkretnie, Legion jest bardzo dobrze pamiętany, e, tak ba bardzo za swój jedenasto, znaczy content z jedenastego tygodnia e, i tak dalej, znaczy przez te jedenaście tygodni i tak dalej, no, no, że, no, że wiecie, że w perspektywie czasu, for his first, tak samo jedenaście tygodni, tak jak swój cały rok. E, as for the artifact appearance, no, na przykład przez swoje artefakty albo przez e, <laughs> genialne e, tatusiowe żarty Khadgara. W, w planowaniu, rozplanowywaniu drogi e, Dragonflight e, uważaliśmy e, na to, na, na nasz obowiązek, który, Jezus, który na, należy się naszym graczom, by dbać o ten e, żyjący świat i żeby, żeby, o, ohoho! E, I szczerze, aby robić lepiej, a, aby się poprawić w stosunku do tego, co w ostatnim czasie było. Proszę bardzo. Tego mi bardzo do tej pory brakowało. Zdziwili mnie tym teraz, powiem szczerze. Yy, ale to moim zdaniem dobrze jest, że właśnie tak mówię. Właśnie to jest to, czego brakowało przy ogłoszeniu Dragonflight, moim zdaniem. Yy, nasz cel na Dragonflight jest taki, że powinno być zawsze coś yy, nadchodzącego z nowym update'em. Tak, z, z nowym update'em jakby już nadchodzącym jakby na realmy niedługo po tym, jak ten aktualny jakby już się załaduje. Czyli no mówiąc inaczej, żeby były regularne content update'y.
To ja cały czas mam w pamięci, bo ja mam takie rzeczy w pamięci, jak i on pod koniec Shadowlandsów y, mówił w wywiadzie, obiecywał, że od Dragonflight będą częste, regularne content update'y. I jak wszyscy się z tego śmiali, ja sam tak troszkę podniosłem brew, że no to jest właściwie chyba obietnica przez na każdy dodatek, yy, właściwie powinna być. E, I sobie tak myślałem, że ale musi być jakiś powód, dla którego teraz konkretnie to, to mówili, więc no moim zdaniem już na ten moment możemy naprawdę coraz bardziej mówić, że to się naprawdę potwierdziło, że oni, no zwłaszcza też ta końcówka Shadowlandsów, że oni to wszystko jakby tak, dlatego był też ten drought pewien na koniec, chociaż on i tak nie był taki zły, jak potrafił być w poprzednich dodatkach, że on był po to, żeby teraz były po prostu pyk, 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 pyk. E, update'y za update'ami, nie? E, in total planujemy, by, e, okej, by dostarczyć sześć patchy contentowych. Ale co znaczy patchy contentowych? W sensie y, w miarę równo rozdzielonych pomiędzy sobą czasowo przez y, ciąg dwa tysiące dwudziesty trzeci. Okej. Sześć w ciągu roku. Czyli to jest patch co dwa miesiące? Ja dobrze to liczę? Okej. Okej. Był w drugiej połowie, bo zawsze jest w drugiej połowie, bo zawsze jest drought pomiędzy do dodatkami. Eee, ale tak jak mówiłem, nie tak. W sensie, do, dobra, no nie, nie chcę się powtarzać. Eee, to będzie. Okej. I w tym, w tych sześciu patchach przez dwa tysiące dwudziesty trzeci. Patrzcie, kiedyś były. Kiedyś był jeden patch przez dwa lata, a teraz będzie sześć patchów w jeden rok. E, w każdym razie w tych <laughs> patchach sześciu będą dwa duże update'y. E, Traditional Pillars of our expansions with new zones. Ok, czyli to będą. No dobra, to ma sens, to ma sens. Czyli będą dwa te takie duże patche, czyli ja podejrzewam, że tutaj jest mowa o dziesięć jeden i dziesięć dwa. Tak, tak by to wychodziło. No, tak, tak by to wychodziło mniej więcej. Podejrzewam, że dziesięć jeden będzie pół roku po, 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 po release'ie, czyli to byłby jakiś kwiecień. No i wtedy w listopadzie byłby dziesięć dwa. I pomiędzy nimi będą jeszcze te mniejsze patche. Eee, i but, e, ale pomiędzy tymi patchami chcemy po prostu dawać więcej. Jakby to, to jest, to jest, sta, sta, o no właśnie. Our world, y, chcemy ewolu, jakby rozwijać nasz świat z nowymi e, eventami e, jakby w świecie, e, update'ami do systemów, e, evergreenowymi, czyli jakby e, długo, jakby daleko się w czasie Kurde, jak przetłumaczyć Evergreen e, Holidays? No jakby e, takie, co nie są na chwilę, nie są na dodatek, tylko jakby zostają, jakby są funkcjonującym systemem w grze jakby już zawsze. E, Nowe dungeony, proszę bardzo, New Dungeon Experiences, to jestem ciekawy, o co tu chodzi. E, Nowe, no narrative chapter, czyli nowe historie też, nowe cinematiki, e, które będą służyły jako epilogi i prologi do następnych, o kurde, do następnych kroków w przygodzie i co najważniejsze, więcej okazji dla nas, by reagować na feedback i zmieniać, e, tak, i zmieniać to, co trzeba na bazie tego, co słyszymy od naszych graczy. I to też moim zdaniem już na ten moment można powiedzieć, że Blizzard nie rzuca na wiatr, bo to już teraz już się potwierdziło. To też jest coś, co Blizzard obiecywał zaraz przed wyjściem Dragonflight, że będą regularnie. Czekajcie, bo znowu mi się coś zepsuło. E, że będą regularnie. Um... Kurde, co jest z moimi bindami? Że będą regularnie e, hotfixy jakby balansowe, że będą regularnie jakby. I faktycznie w, w Dragonflight z tygodnia na tydzień, czasami nawet szyb, jakby częściej, e, są już jakieś nerfy e, zakrojone szeroko, czy większe, czy mniejsze. Jakby, no, oni na bieżąco po prostu update'ują, nie? Nie, nie tylko zresztą chodzi tu o balans, chodzi też o inne rzeczy. Niedawno ogłosiliśmy e, nadchodzący dziesięć zero pięć Content Update, to jest ten, w którym zdaje się, że będzie Trading Post, e, który pójdzie live e, wcześnie przyszłego roku, no to pewnie styczeń, luty. E, tak, e, i będzie w nim Trading Post i tak dalej, różne kosmetyczne e, nagrody, te wybory i <laughs> tak, i wreszcie będzie można transmogować, tak, będzie można transmogować e, szare i białe rzeczy, czego nie można było przez te wszystkie lata, przez te wszystkie lata od kataklizmu. Blizzard dopiero teraz to wprowadza, ale okej, później niż wcale, lepiej, wiadomo. Eee, więc będzie, tylko tutaj, tutaj jest taka uwaga, bo ja to akurat odczytałem wcześniej, e, to trzeba, trzeba będzie od nowa jakby farmić. Czyli na przykład jak chcemy stransmogować jakieś białe rzeczy z, z Exiles Reach, to będziemy musieli je wyfarmić, chyba że mamy w banku akurat, więc to... No ale dobra, to tam będzie co robić, prawda? E, ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. And a bit of new world content in the Primalist Tomorrow area. What? Co? No, no okej, no ale generalnie world content. E, coś, co mnie e, w ogóle jakby ciekawi w tym wszystkim, to jest to, podkreślmy jeszcze raz, że oni tutaj powiedzieli, że abstrahując od tych dużych patchów, czyli dziesięć jeden i dziesięć dwa, Pomiędzy nimi, te patche pomiędzy nimi mniejsze będą zawierały też w sobie takie duże rzeczy typu e, historie, typu jakieś nowe systemy, dungeon experiences i tak dalej. To, to jest dosyć grube moim zdaniem. Wow, ale, ale what a time to be alive, nie? Co, co za czas, by grać w WoWa. E, niedługo, e, jak to wszystko jest już w waszych rękach, e, wypuścimy dziesięć zero siedem content update na P T R. <laughs> Ja pierdzielę. dziesięć zero siedem będzie miało nową kampanię. Okej, i... O, proszę bardzo! I e, powtarzalny world content w Forbidden Reach. E, podczas gdy Dracthyrzy wracają do swojego miejsca uwięzienia e, razem z pewnymi niespodziewanymi gośćmi, okej, by, nauczy- by dowiedzieć się więcej o swojej historii, origin story, super, i swoim przeznaczeniu. Ten content e, będzie jakby wstępem do następnego rozdziału Dragonflight i jego konkluzja e, i, i jakby gdy dojdzie do swojej konkluzji, powinno być absolutnie oczywiste, gdzie, jakby jaka będzie, jaki będzie nasz następny cel. <laughs> I obok tego nowego contentu planujemy dodać następne questline historie dla Human and Orc Cosmetic Heritage Armor. Będzie Heritage Armor dla Humanów i Orków. Linka otwórz. Nie. E, muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony. W sensie, znaczy, to jest w ogóle bardzo duży news, bo to oznacza, że oni wracają do kontynuowania jakby idei Heritage Armorów, to jest bardzo fajne, ale powiem szczerze, że jestem zdziwiony, że Humanów i Orków. Wiecie czemu? Bo ja właśnie tak sobie myślałem, że rasy typu Humani, typu Orkowie, Night Elfy też, szczerze powiedziawszy, i Forsakeni nie będą szybko w kolejce po Heritage Armor. Wiecie czemu? Bo oni tak naprawdę dostali swoje rasowe armory w pewnym mocnym sensie w czasie Battle for Azeroth e, z, z te warfrontowe transmogi, jak się na tym zastanowić. Więc ja naprawdę myślałem, że e, Human czy Orc będą na końcu w kolejce. A widzę, że nie. Więc mi się wydaje, że możemy od tego momentu założyć, wiecie co? Że my będziemy częściej mieć Heritage Armory. Że oni naprawdę e, wezmą rozpęd z tym. Ale zobaczymy. Eee, w kolejce dużo nie zostało, mogło wszystko w trzy rany? Rundy? Jak dużo nie zostało? Jak to dużo nie zostało? Większość ras zostało do Heritage Armoru. Czy nie? Wiadomo, abstrahujemy od Allied ras. No ale jak?
Nie wiem, to może ja już nie pamiętam. Cztery tylko trolle, Drana i Pandaren? A Night Elf? Znaczy no tymi czterema w sensie łącznie z ten, tak? W sensie co wymieniłem. No to to jest, <laughs> czekaj, no to, po, no to nie poza tymi czterema, tylko razem z tymi czterema to jest siedem, no to to jest, <laughs> no to to jest dużo, mi się wydaje. No nieważne, no. W każdym razie będzie jeszcze dziesięć jeden pięć i dziesięć jeden siedem. Content w drugiej połowie roku. Eee, Okej, dziesięć jeden pięć, czyli to po dziesięć. No tak, to, ale no patrzcie, to się zgadza. To się zgadza, bo wtedy dziesięć jeden zero byłoby kwiecień, maj. W takim razie, mi się wydaje. To by pasowało. E, nie chcemy... Y, I to będzie tam bridging the period, second and third major patches. E, nie chcemy, <clears throat> żeby była jakaś określona formuła, jeśli chodzi o jeśli chodzi o rozmiar e, i kształt tych update'ów. Nasz cel jest po prostu jest, po, jest prosty. Więcej historii, więcej Warcrafta, więcej contentu, <laughs> więcej nagród, więcej eventów, więcej, e, więcej e, ulepszeń e, technicznych e, i po prostu mniej, żeby cały czas coś się działo. Jezus, ja ja trąbiłem, dobra, muszę to z siebie jakby wywentylować. Ja trąbiłem całe Shadowlandsy, że to jest dokładnie to, co w dwa tysiące dwudziestym drugim, zaraz trzecim e, powinno się robić, e, jak się prowadzi grę typu World of Warcraft. Żeby było jak najwięcej content update, nawet jeśli ma być to w trochę sztuczny sposób, to znaczy lepiej jest wypuścić e, więcej content update'ów rozdzielonych w czasie, mniej ilościowych, niż wypuścić ich mniej, ale bardziej napakowanych. To jest absolutnie, jakby, kurde, to jest... Znaczy, wydaje mi się, że wychodzi na to w sumie, że my będziemy mieć więcej, jakby częściej i więcej w zasadzie chyba. Tak, tak to trochę brzmi, szczerze powiedziawszy, na ten moment. To jest naprawdę grube. Nie chcę nic spoilerować, ale jestem pewien, że będzie jeszcze parę niespodzianek po drodze, których nikt się nie spodziewa. Oh my god. O, dobra, dobra, dobra. I więcej detali, które na, nie są jeszcze na ten moment sto, na sto procent jakby zdecydowane, ale wasz feedback pomoże i tak dalej. Jesteśmy e, zaszczyceni i e, uskromnieni e, przyjęciem Dragonflight póki co, ale to jest tylko start. E, ode mnie i całego develop... Aha, bo to Holly pisze w ogóle. I całego teamu deweloperów. E, zaakceptujcie nasz, przyjmijcie nasze życzenia tam na nowy rok i tam święta i wszystko inne i nie możemy się doczekać, by pokazać wam, co mamy, co mamy zaplanowane dla Azeroth w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Jakby... Ja wiem, że to wie- wiele osób może to tak, to tak patrzy, że no ta, no to tak gadają, zawsze tak gadają. E, raz, że ja bym w ogóle już się nie zgodził, że oni zawsze tak gadają. To tutaj widać wyraźną zmianę. Ale póki co, wszystko, co się działo przez ostatnie miesiące, totalnie jakby poświadcza za tym, że to nie jest, jakby oni, to jest, to jest prawda, to się dzieje na naszych oczach, to wszystko, to jest, wow, ale żeśmy weszli w okres fajny, ale, ale żeśmy weszli, kurde, fajny okres dla WoWa. Też mi się wydaje, że inspir- zainspirowały ich moje pomysły, dokładnie tak, to prawda. Na przykład ludzie nie zdają sobie sprawy, że jak będzie blisko po czterech latach, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie zapowiedź dodatku, będzie to niespodzianka. Nie, wątpię. Znaczy nie, ja myślę, że to z tymi niespodziankami, znaczy dobra, nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi niespodziankami, ale ja myślę, że to będą takie rzeczy. Roz, rozpierdol będzie po prostu moim zdaniem. Wierzę w to gł- w głęboko. Kurde, super, naprawdę, w sensie, no cieszy mnie to, wiadomo, to jest jakby, to jest ściana tekstu po prostu i będę czekał jakby na realizację tego. Ale no, póki co wszystko, co widzę w Dragonflight, jakby daje mi yy, takie poczucie, że wierzę w to po prostu, co, co tutaj piszą, więc e, powiem szczerze, hypik, hypik, nie mogę się doczekać. Dragonflight póki co jest super, już teraz po prostu są za, za, za rogiem nowe content update'y i po prostu i idą, idą w tym kierunku, co po prostu całe Shadowlandsy e, bzyczałem, że powinni pójść i bardzo, bardzo mnie to cieszy. I co więcej, wydaje mi się, że wydaje mi się, że naprawdę to jest krok w dobrym kierunku, nie tylko z tego względu, że mi się podoba, ale właśnie to jest to, co ja właśnie mówiłem, yy, znaczy moim zdaniem i nadal się trzymam tego, że to jest właśnie kierunek, w którym powinni pójść, żeby graczy do siebie wrócić, tak? Żeby, żeby było jakby, żeby narastało zadowolenie i myślę, że to będzie zbierać plony. Myślę, myślę, że naprawdę to wiele osób jakby się zraziło ostatnim okresem, powiedzmy dwoma dodatkami jakby z wielu względów e, tam do WoWa, ale myślę, że krok po kroku tego typu rzeczami jakby samo, samo to się może naprostować, także my naprawdę możemy wchodzić w niesamowicie ciekawy okres. Y, chyba jedyny w swoim rodzaju, szczerze powiedziawszy, dla WoWa. Aha. Okej, dobra, to mamy tweeta z... Dobra, no to okej, dobra. Dobra. To mamy teraz taki graficzny. Okej, ale tutaj są już bardziej tak w datach to jest tak rozplanowane. <gasps> Porami roku. Spoko. Spoko. Czyli zima, wiosna, wieś, no zima to jest to dziesięć zero pięć, to wiemy, co to jest. dziesięć zero siedem, Forbidden Reach, Human, ten, ten Heritage, Holiday Updates. Pff, ciekawe w sumie, co to będzie. Teraz tak, tu będzie duży patch dziesięć jeden. To mi się wydaje, że to jest... Czekajcie, jeżeli to jest lato, kiedy się zaczyna astronomiczne lato? W czerwcu? No to by się w sumie chyba zgadzało, nie? No tak, to by się zgadzało. Że, że, że kwiecień, maj. No tak. I, i to, i dziesięć dwa by było taki...
Tak, dobrze kmienię? Tak, no chyba tak. I dziesięć dwa, tak, no tak, to by pasowało. Byłoby taki listopad, listopad, paź... znaczy, stop, październik, listopad. O. Kiedy mówiłem wcześniej chyba listopad, to miałem na myśli październik. No październik, listopad. No tak, no i tutaj wiadomo, te tam klasyczne nowości, update'y, jakieś tam rzeczy, nowe rajdy. Tutaj już Mega Dungeon od razu oni wyjeżdżają na start, że będzie, no ale to nie jest raczej zaskoczenie. No okej, no jakby, jakby tu, tutaj wie, wiele jakby nie spod, spod jakby koca nie, nie pokazują, ale... No ale w sumie mówili, że nie chcą jeszcze za dużo tam, pewne rzeczy chcą, żeby były jeszcze tajemnicą. No ale dobra, mamy pewien word, jakby roadmap, tak? W tym jest najważniejsze to, że jakby, że oni mają już jakby tak, wiecie, nie, nie konkretne daty, ale że jakby wiecie, w porach roku jakby to, yy, znaczy porach, w momentach w roku jakby rozplanowane na timeline. Więc to spoko, spoko. No mnie to co, no to, to potwierdza wszystko to, co mówię, no. Yy, po twoim filmie, czekaj, yy, ale z tego co nawet po twoim filmie, to się dzieje na formie to jeden argument na abonamentu i co, w dodatku odstrasza ludzi. No odstrasza, no ale co? Ale to bardziej, wiesz co, to, to, to ale to... Znaczy jakby nic się z tym nie zmienia, zawsze tak było i zawsze tak będzie, dopóki to jest, więc jakby, wiesz, to, to, to nie żadne odkrycie ani nie było, nie? dziesięć jeden w maju, yy... no, no tak, no. Razem, przecież razem z Z cztery nie, nie wyjdzie. A kiedy wychodzi Diablo cztery? Bo ja nie wiem, kiedy wychodzi nawet. No to ja bym nie, znaczy... Moim zdaniem na luzie są w stanie zero sześć zero sześć. No, no, nie, no to, to się zgadza, no. To, nie, no to by się zgadzało, no. Absolutnie to, to by się zgadzało. Nie, no super, no, no będę czekał, no ja, <laughs> ja się jaram, no nie wiem, nie wiem, co mam więcej powiedzieć, no. Jaram się i jestem pełen dobrej wiary, o. Tak bym powiedział.